Przepraszam was.
Dobrze, słuchaj. Jutro wracasz na wrotkowisko, tak?
Ale... Ale co z Ambar? Co ja jej powiem?
Powiesz jej tyle, że nie boisz się takiego szantażu.
Tak, mama ma rację. Nie możesz pozwolić, żeby Ambar albo ktoś inny mówił ci, co masz robić. Zostaw nam tę kwestię, a znajdziemy jakieś rozwiązanie. Razem.
Naprawdę dziękuję. Dziękuję wam za wsparcie. Mam najlepszych rodziców na świecie.
Słuchaj, skarbie, jesteśmy twoimi rodzicami i zawsze możesz z nami porozmawiać, tak? Nie zapominaj.
Tak, wiem.
Luna nie... Cześć. Dzień dobry.
Simon, powiedziałam o wszystkim rodzicom.
Serio?
Serio.
Ale wszystko? O, Miguel, Miguel, Moniko, przepraszam was. Nie chciałem was postawić w tej sytuacji. Naprawdę przepraszam. To ja jestem winny, okej? Ale...
Nie, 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 nie musisz brać winy na siebie. Mówiłam im, że to był mój pomysł.
Ale to też była moja wina, bo się zgodziłem. Naprawdę przepraszam.
Chwila, Simon, to nie jest czas na przeprosiny. Teraz musimy znaleźć rozwiązanie. Miejsce, w którym zamieszkasz.
Tak. Spakuj się, bo jutro musisz się wyprowadzić.
Okej, okej, spakuję się i przepraszam.
Już dobrze, jasne. Wracaj do magazynu, nie ma na co czekać, ale żeby nikt cię nie widział. I chodźmy spać, bo czeka nas długi dzień.
E, słuchaj, to co? Powinniśmy wrócić do konkursu.